Dzień dobry, nazywam się Kolegowicz Konrad, jestem pracownikiem Katedry Ekonomiki i Organizacji Przedsiębiorstw, obecnie Instytutu Kolegium Nauk o Zarządzaniu Jakością. Profesora Stanisława Mazura znam od 2009 roku, kiedy to po raz pierwszy spotkaliśmy się w trakcie realizacji dość dużego projektu i dość długotrwającego. Był to projekt dotyczący budowy systemu wczesnego ostrzegania. Wtedy profesor był odpowiedzialny za budowanie zespołu i koordynację prac zespołu. Już wtedy wykazał mi się osobą, która potrafiła połączyć ludzi, posiadała taką umiejętność i cechy koordynacji prac ludzi dzięki rozmowie z tymi osobami. Niejednokrotnie dał wyraz temu, organizując nasze prace, słuchając nas, zadając bardzo trafne pytania, które prowadziły do przebudowy naszego toku myślenia. Po kilkunastu latach pracy mogę powiedzieć, że jest to osoba, która bardzo szybko uczy się, ale uczy się poprzez słuchanie innych, poprzez korzystanie z wiedzy innych. Myślę, że taka osoba jak profesor bardzo dobrze pełniłaby funkcję rektora naszego uniwersytetu, prowadząc do rozwoju jego w najbliższym okresie. Panie profesorze, życzę panu samych sukcesów i trzymam za pana kciuki.